Panie prezesie, dzień przed ogłoszeniem ciszy wyborczej, a dwa dni przed wyborami w mediach publicznych, w telewizji publicznej kierowanej przez osoby bardzo związane z ówczesnym kierownictwem Prawa i Sprawiedliwości, od rana zaczęły być puszczane tak zwane taśmy Banasia. Czy pamięta pan to zdarzenie?
Tak, pamiętam.
To była pańska rozmowa z panem mecenasem Chmajem. Czy, ty, czy pan rejestrował tą rozmowę?
Nie rejestrowałem i nic z tym nie mam wspólnego, jeśli chodzi o jakieś podsłuchiwanie, podglądanie. To była prywatna rozmowa.
To była rozmowa między panem a panem profesorem mecenasem Markiem Chmajem, który pana reprezentuje jako pełnomocnik prawny w postępowaniu, jest pańskim adwokatem, tak?
Tylko w sprawach konstytucyjnych.
Okej. Okay. Czy zgodnie z pańską wiedzą pan profesor Marek Chmaj rejestrował tą rozmowę, to spotkanie? Czy on mógł być źródłem upublicznienia tego rodzaju danych i informacji, przekazania nagrań do, przez jakichś tam pośredników do mediów publicznych?
Nie, nie podejrzewam absolutnie w takiej sytuacji.
Czy pamięta pan, panie prezesie, gdzie odbywała się ta rozmowa?
Szczegółów nie pamiętam, to było dosyć dawno.
Czy ta rozmowa mogła odbywać się w kancelarii pana profesora Marka Chmaja?
Ja y, y, również byłem tam raz czy dwa razy w kancelarii właśnie w sprawie immunitetu, ale i również pan Chmaj też był u mnie, więc trudno mi jest powiedzieć, y, z jakiego okresu i w jakim pomieszczeniu to nagranie mogło mieć miejsce.
Czyli rozumiem, że są dwie opcje. Albo byli panowie podsłuchiwani w pomieszczeniach kancelarii prawnej adwokata, albo w Najwyższej Izbie Kontroli, tak?
Myślę, że ktoś, ktoś z, z być może z współpracowników albo, albo, albo po prostu z zewnątrz. Przecież dzisiaj są takie środki, że można również spokojnie z zewnątrz podsłuchiwać kogo się chce.
Zgodnie z obowiązującym w Polsce prawem nie można podsłuchiwać rozmów między pełnomocnikiem prawnym i jego klientem w kancelarii prawnej, więc jeżeli w taki sposób była zarejestrowana ta rozmowa, której upublicznienie ewidentnie miało intencję wpływu na wybory, to była to sytuacja moim zdaniem analogiczna z podsłuchiwaniem szefa sztabu kampanii wyborczej w dziewiętnastym roku. Mówię o panu senatorze Brejzie, z intencją wpływania na wynik wyborów i z intencją oddziaływania na wynik wyborów. Więc moim zdaniem, jeżeli to jest super ważne, jeżeli pana prezesa nielegalnie podsłuchiwano, nielegalnie zarejestrowano rozmowę między panem a pełnomocnikiem prawnym i z intencją upublicznienia tej rozmowy, pewnie zmanipulowanej, wypreparowanej w dniu, ostatnim dniu kampanii wyborczej dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, przypomnę, dwa dni przed wyborami do Sejmu R P.
I oczywiście jestem o tym święcie przekonany, że, że, że tu, tu była działalność typowa prowokacyjna, operacyjna, która, która była bezprawna, bo przecież prezesa Najwyższej Izby Kontroli nie tylko, no nie wolno w sposób nielegalny podsłuchiwać, więc kto to zrobił, powinien za to odpowiadać. Ja złożyłem zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie i do dnia dzisiejszego jakoś prokuratura i służby nie potrafią znaleźć osobę, która to z- zrobiła.
Czy właśnie to było moje kolejne pytanie, które pan prezes uprzedził. Czy pan złożył zawiadomienie o możliwości stosowania wobec pana prezesa nielegalnej kontroli operacyjnej, nielegalnego stosowania podsłuchów i rozumiem, że to zawiadomienie zostało złożone i rozumiem, że zostało postępowanie wszczęte.
Myśmy, tak, ja złożyłem to zawiadomienie, to nie, to dokładnie nie pamiętam, czy, czy po prostu dostaliśmy odpowiedź w tej sprawie. Nie ma. Chyba nie ma, ale, ale po prostu zawiadomienie zostało złożone.
Czyli rozumiem, nie zost- min- czy pan prezes pamięta, kiedy zostało złożone takie zawiadomienie?
Ja zaraz kilka dni po, po tym fakcie złożyłem to zawiadomienie.
Więc mija półtorej roku od faktu, gdy był, dowiedział się pan, że był nielegalnie podsłuchiwany, złożył pan zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa i do chwili obecnej, pomimo powstania niniejszej komisji zajmującej się nielegalnymi podsłuchami z wykorzystaniem między innymi systemu Pegasus, nie dostał pan prezes powiadomienia o wszczęciu postępowania w wyniku pańskiego zawiadomienia, czyli pewnie nie zostało wszczęte. Czy ja to dobrze rozumiem?
Szczegółów nie znam, ale zawiadomienie zostało złożone.
No ale jeżeli nie dostał pan, jak ja składam zawiadomienia, to albo jest wydane postanowienie o wszczęciu postępowania, odmowie wszczęciu postępowania, na które przysługuje zażalenie. Ja chcę ustalić, czy w kraju, w państwie, w którym rządzący mówią, że bardzo chcą wyjaśnić aferę Pegasusa, przez półtorej roku nic zrobili z pańskim zawiadomieniem o ewidentnie bezprawnym, nielegalnym podsłuchiwaniu pana prezesa i wykorzystania w celach wyborczych materiałów z podsłuchów.
Szczegóły w, w, oczywiście przekażę po prostu, jak dokładnie sprawdzę korespondencję, bo przecież ja na co dzień mam masę spraw na głowie, więc trudno mi <laughs> jakąś jedną sprawę tylko badać. Natomiast na pewno to jest bezprawne i nielegalne działanie.
Ja to rozumiem, panie prezesie, ale dlatego właśnie to jest super ważne, byłbym wdzięczny, jeżeli teraz nie jest pan w stanie odpowiedzieć na to pytanie, żebyśmy uzyskali od pana w późniejszym trybie informację i z prośbą o potwierdzenie, że tak, faktycznie nie ma do chwili obecnej po kilkunastu miesiącach postanowienia o wszczęciu, o wszczęciu postępowania w sprawie nielegalnego pana podsłuchiwania i udostępnienia e, tych materiałów zgromadzonych być może przez polskie służby specjalne w celach wyborczych telewizji publicznej. Bo tu powtarza nam się po czterech latach w innej odsłonie ten sam mechanizm. Nie jest problemem samo posiadanie przez państwa systemu Pegasus. Nowoczesne państwa mają takie rozwiązania, ale problemem jest to, że jest on wykorzystywany do walki politycznych, wobec oponentów politycznych, do spraw błahych i to są rzeczy, o których my tutaj mówimy. Więc ja będę prosił o to uzupełnienie. Chciałbym też podnieść i zapewnić, poprosić pana, pana prezesa o przekazanie do komisji pisma, które trafiło do pana marszałka Hołowni dotyczące rekomendacji zmian dotyczących funkcjonowania otoczenia prawnego, ponieważ ja niestety obawiam się, że z uwagi na obecny stan polskiego wymiaru sprawiedliwości, prokuratury i sądów, i najważniejsze rzeczy, które możemy tutaj zrobić, to jest zmiana prawa, więc bardzo byłbym wdzięczny, żeby pan prezes również Wysokiej Komisji przesłał, przesłał te propozycje zmian. I chciałbym zadeklarować w imieniu mojego klubu parlamentarnego, ale być może to komisja podejmie takie decyzje, więc my jako klub nie będziemy musieli, że zweryfikujemy te propozycje i nadamy im bieg, bo tak takie zmiany nadzoru są w sposób oczywisty i ewidentny potrzebne.